Witajcie w podcaście Wprowadzeń Biblijnych. Tym razem w formie warsztatowej. Jeśli jesteście tu dlatego, że poszukujecie konkretnych wskazówek, konkretnych narzędzi i tipów, które pomogą wam wejść w świat Biblii, to bardzo dobrze trafiliście, bo właśnie o bardzo konkretnych rzeczach będziemy dziś tutaj rozmawiać. Jeśli natomiast wpadliście tu przypadkiem i nie macie zielonego pojęcia, czy chcecie rozpoczynać przygodę z Biblią, to gwarantuję, że znajdziecie tutaj gotowe narzędzia i przepisy, które możecie z łatwością wykorzystać w waszym codziennym życiu studenckim czy zawodowym. Ponieważ nie będziemy dzisiaj bujać w obłokach, lecz, jak to mówi papież Franciszek, concretamente. Będziemy mówić o rzeczach prawdziwych, konkretnych i użytecznych. Już na samym początku zaznaczam, że nie jest to podcast naukowy poświęcony egzegezie biblijnej. Nie będziemy dzisiaj dotykać tematów teologicznych, nie będzie hebrajskiego ani greki. Dziś zapraszam Was do bardzo dobrej restauracji, gdzie będziemy jedli niesamowite dania. A jak to? No właśnie tak to. Właśnie o metodach czytania Biblii mówi J-L Ska. To jest szef katedry Starego Testamentu w Papieskim Instytucie Biblijnym w Rzymie. I on mówi tak, że z czytaniem Biblii jest jak z jedzeniem. Jeśli ktoś lubi dobre i smaczne dania, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby je zwyczajnie jadł z apetytem. Natomiast jeśli ktoś musi wiedzieć, z czego dane danie zostało zrobione, to niech zajmie się studiowaniem przepisów kulinarnych. Tak więc i my dzisiaj nie będziemy rozkładali pysznej kolacji na drobne składniki pierwsze i starali się poznać przepisu, lecz postaramy się jak najlepiej skonsumować to niezwykle smaczne danie. Zanim jednak dojdziemy do dania głównego i zanim odnajdziemy te konkretne narzędzia, zapraszam Was do pewnej refleksji poświęconej naszej motywacji, naszym chęciom. Początkiem naszych rozważań jest pytanie. Bardzo proste, ale niezwykle ważne, takie basicowe pytanie. Czy chcę rozpocząć przygodę z Biblią? Postaw przed sobą swoje imię, tak jak ja stawiam swoje, i zapytaj. Maciej, czy chcesz rozpocząć niezwykle ciekawą przygodę z Biblią?
Na to pytanie możemy odpowiedzieć na trzy sposoby. Rzecz jasna. Tak, chcę. Nie, nie chcę. Oraz zwyczajnie możemy odpowiedzieć: nie wiem. Nie wiem, czy chcę rozpocząć przygodę z Biblią, bo skąd mam wiedzieć, czy znajdę czas, czy znajdę ochotę, czy mi się w ogóle chce cokolwiek rozpoczynać. Po co mam zaczynać przygodę z Biblią? Po co mam czytać Biblię? Nie wiem. I po co w zasadzie mam sobie zadawać to dziwne pytanie? No właśnie. Zadajemy sobie to pytanie, bo ono jest bardzo ważne. I nie tylko jeśli chodzi o Biblię, ale o wszystko w naszym życiu. Bo tak naprawdę to jest pytanie o nasze pragnienia. O to, czego tak naprawdę chcemy od życia, czego tak naprawdę chcemy od siebie. A dlaczego? Bo kiedy naprawdę będziemy chcieli czytać Biblię, naprawdę z głębi serca, to pamiętajcie, nikt nigdy nas nie powstrzyma. Musimy tylko tego naprawdę mocno chcieć. Jeśli czegoś w życiu bardzo pragniemy i dążymy do tego, to nic nie stanie nam na drodze. Tak samo jest z wejściem w Pismo Święte. Musimy sami siebie zapytać, czego tak naprawdę chcemy. Bo nie chodzi o to, czy warto czytać Biblię, czy ona w czymś pomaga, czy czytanie Biblii coś mi daje. Bo my to wiemy na pewno. Odpowiedzi są bardzo proste. Jeśli zapytamy się my wszyscy, co robić, aby być lepszym chrześcijaninem i wiernie podążać za Jezusem? Odpowiedź jest prosta. Czytaj Biblię. Co zrobić, aby odnaleźć lub wzmocnić swoją wiarę? Czytaj Biblię. Co zrobić, aby żyć na co dzień z miłością, dobrocią i przebaczeniem? Czytaj Biblię. Co zrobić, aby lepiej zrozumieć literaturę, sztukę, filozofię? Czytaj Biblię. Co robić, aby pomagać w relacjach z innymi ludźmi? Czytaj Biblię. To są rzeczy jasne i oczywiste. Czytanie Biblii może dać nam tylko coś dobrego. I nad tym nie musimy się zastanawiać. To jest pewnik. Ale spróbujmy przejść do następnego etapu. Spróbujmy wejść na inny poziom.
Wówczas, gdy jak większość ludzi, odpowiedź nasza na to pytanie o chcenie to jest nie wiem, możemy pójść dalej i zaryzykować odpowiedź na pytanie, czy chcesz czytać Biblię? Odpowiedź brzmi zwyczajnie nie, nie chcę. Wszyscy wiemy, że dobrze dla nas jest czytać Biblię. Ale prawdziwe pytanie brzmi, co możemy zrobić, abyśmy chcieli czytać Biblię? Bo jeżeli to pytanie jest o czytanie, o chcenie i odpowiedź jest nie lub nie wiem, to tak naprawdę powinniśmy sobie zadać pytanie, czy chcemy chcieć czytać Biblię? Co zrobić, aby wewnątrz nas pojawiło się pragnienie rozpoczęcia tej przygody? Jeśli nie wiesz, czy chcesz, lub wręcz nie chcesz tu i teraz wchodzić w świat Pisma Świętego, to zadaj sobie to właśnie pytanie. To jest takie pytanie trochę oparte o słowa świętego Augustyna. Czy pragnę zapragnąć? Czy chciałabym, czy chciałbym chcieć? Jak to rozumieć? Jak przełożyć to pragnienie pragnienia na jakiś taki normalny, zrozumiały obraz? Wyobraźcie sobie klawiaturę. Klawiaturę waszego laptopa lub klawiaturę telefonu na ekranie. Możecie? Widzicie to? To teraz wyobraźcie sobie taki dodatkowy przycisk w kolorze czerwonym. Gdzieś między Alt a Control. Taki czerwony dodatkowy guzik, którego wciśnięcie zagwarantuje, że zaczniecie chcieć, że zaczniecie pragnąć. I to ćwiczenie aplikuje się nie tylko do czytania Biblii, ale do wszystkiego w naszym życiu. Więc jeśli taki czerwony przycisk z napisem Pragnienie wejścia w świat Biblii pojawi się na waszych ekranach i klawiaturach, to czy ty go wciśniesz? Czy chcesz zapragnąć? Czy chcesz chcieć? Dlaczego to jest takie ważne? Bo gdy czegoś naprawdę pragniesz, to zrobisz wszystko, by to osiągnąć.
I co dalej? To jednak chyba nie wszystko, gdyż jest w tym jedna niezwykle ważna zależność. Umysł czy serce ludzkie, zwał jak zwał, nie może zapragnąć czegoś, czego nie zna. Tak już jesteśmy stworzeni, że poznanie, choćby częściowe, jest konieczne do pragnienia. Dochodzimy więc do punktu, w którym uświadamiamy sobie, że aby chcieć rozpocząć przygodę z Biblią, aby chcieć nacisnąć guzik, dzięki któremu zechcemy rozpocząć tą przygodę z Biblią, powinniśmy ją najpierw trochę poznać. I nie chodzi mi tutaj o studiowanie tych przepisów kulinarnych i rozbrajanie każdego tekstu, ale o podstawową wiedzę. Żebyśmy wiedzieli, co bierzemy do ręki, co czytamy. I to wystarczy. Bo o tym, jak mamy czytać, powiemy sobie w tym podcaście na końcu. A zatem, jeśli więc chcemy czytać Biblię, powinniśmy znać odpowiedzi na te pytania, ponieważ chcemy tylko tych rzeczy, które znamy, które rozumiemy i które są dla nas ważne. Co tu zrobić? Co tu zrobić zatem? Zacząć poznawać Biblię. Biblia to greckie słowo w liczbie mnogiej, które oznacza bibliotekę. Nie jest to więc jedna książka. Oczywiście jest wydana jako jedna książka. Bierzecie do ręki jedną księgę. Tak zostało to wydane. Ale tak naprawdę to jest cały zbiór książek. W zależności od kanonu i od tradycji chrześcijańskiej to może być 74 lub 66 ksiąg napisanych w trzech językach przez 40 autorów i tworzonych przez prawie 1200 lat. Jest to więc biblioteka bardzo duża i bardzo, bardzo stara. Wyobraźcie sobie proszę w waszych domach szafkę na książki, taką biblioteczkę. I tam układacie zawartość Biblii według autorów. Wow! Tego będzie zatem 40 różnych tomów. No a gdybyście chcieli tak każdą półkę przeznaczyć na inny wiek, na inne stulecie, to musicie mieć co najmniej 12 różnych półek.
To jest naprawdę mega ważne, abyśmy pamiętali, biorąc Biblię do ręki, że bierzemy do ręki całą bibliotekę. To jest cała kolekcja ksiąg, różnych i przeróżnych, napisanych na przełomie 1200 lat. To tak, jakby ktoś dzisiaj, piszący jakiś tekst, załóżmy, że piszecie dzisiaj jakiś esej, czy piszecie jakąś powieść, wpadacie na super pomysł, żeby dołączyć jeden wiersz albo jakąś pieśń z IX wieku. Z IX wieku. Polska jeszcze nie istniała w IX wieku. Widzicie tę rozpiętość czasową? Widzicie, ile to jest czasu od pierwszej do ostatniej księgi? Taka to jest biblioteka. Kolejna ważna rzecz to rodzaj literacki, gdyż ta nasza biblioteka zawiera wszystkie możliwe rodzaje literackie. Mamy tam opowiadania, mamy nowele, mamy wiersze, mamy pieśni, mamy fraszki, mamy powieści i tak dalej. Więc zapamiętajmy, że Biblia nie jest jednorodną, zaplanowaną i napisaną księgą, lecz kolekcją, biblioteką, zbiorem natchnionych ksiąg o bardzo różnych rodzajach literackich. Skoro wiemy już sporo o tym, czym jest Biblia, to możemy zabrać się za czytanie. Jeśli chcecie przeczytać całą Biblię od pierwszej do ostatniej strony, to śmiało. Ja raz w życiu przeczytałem i drugi raz nie przeczytam. Ale wy, jeśli chcecie przeczytać wszystkie książki z tej biblioteki od pierwszej do ostatniej strony, to śmiało. Jeżeli chcielibyście na przykład czytać to w taki sposób, jeden werset dziennie, to super. To zajmie to wam dokładnie 96 lat. Jeżeli jesteście bardzo zmotywowani i powiecie sobie nie, dwa wersety dziennie, no to logiczne, zajmie to wam połowę czasu, czyli 48 lat. No chyba że ktoś jest bardzo ambitny i powie sobie, ok, to dla własnego rozwoju duchowego będę czytał jeden rozdział Biblii dziennie. Wówczas jest to praca około 4 lat. Więc jeśli masz cel i motywację, to zrób to. Zacznij od początku, od pierwszej strony do ostatniej i po prostu zrób to. Ale jeśli chcecie, aby to była przygoda, no to ja mam dla was znacznie lepszą, ciekawszą i fajniejszą propozycję. Klucz, taki kod do przeczytania i zrozumienia Biblii.
Bierzesz Biblię do ręki, czyli masz przed sobą bibliotekę 74 skomplikowanych ksiąg napisanych kilka tysięcy lat temu. Przeczytanie ich ze zrozumieniem może być bardzo trudnym zadaniem. Ale co jeśli dam ci klucz do ich zrozumienia? Co jeśli nauczysz się takiego kodu, aby je odszyfrować? Chciałoby się prawie powiedzieć, taki tajny kod, potajemnie strzeżony, chroniony przez jeszcze bardziej tajny zakon tajnych mnichów. No ale tak niestety nie jest. Ten kod jest bardzo prosty i zaszyfrowany jest tak naprawdę w czterech imionach czterech autorów. Marka, Mateusza, Łukasza i Jana. Jedyny kod, jedyny klucz do zrozumienia Biblii to Ewangelia. To dobra nowina o Jezusie Chrystusie. Jeśli chrześcijanin jest osobą, dla której Jezus jest najważniejszym autorytetem, jeśli chrześcijanin to ktoś, kto chce być uczniem Jezusa, jeśli chrześcijanin to ktoś, kto chce być jak Jezus, ktoś, dla kogo Jezus jest wzorem do naśladowania, to taki ktoś musi wiedzieć coś o Nim. Musi znać Jego nauczanie. A jedynym sposobem na poznanie Jezusa i Jego nauczania jest czytanie Ewangelii. To nawet znacznie więcej, ponieważ jeśli chcesz wierzyć w Jezusa, jeśli chcesz budować swoją wiarę, musisz przeczytać Ewangelię. Wiara pochodzi ze słuchania. Jeśli słyszysz kogoś, nie wiem, ukochaną osobę, jesteś zakochana, zakochany i ktoś powtarza ci: o, I love you, I love you. Uwierzysz, jeżeli usłyszysz to po raz tysięczny, bo te słowa z twojego umysłu trafią do twojego serca. Słowo Boże działa w ten sam sposób. Usłyszysz je. Ono najpierw trafi do twojej głowy, do twojego umysłu, a następnie do twojego serca. Wtedy twoja wiara wzrośnie i stanie się silna. W Ewangelii jest taka cudowna scena. Nie będę jej czytał, tylko opowiem, na pewno sobie od razu przypomnicie. Gdy Jezus został poproszony, żeby udać się do domu Jaira, przełożonego synagogi, po to, aby uzdrowić jego córkę. Jak się okazało, ta córka już zmarła, zostanie wskrzeszona przez Jezusa.
Jezus idzie, a zewsząd na niego pcha się tłum ludzi. To dzieje się gdzieś w środku dnia, w samym centrum miasteczka. Tłumy, które szły za Jezusem, ściskają się w wąskich uliczkach. No generalnie jest gorąco, jest tłum ludzi, wszyscy się pchają, przeciskają. Jak 30 lat temu w Boże Ciało. Jest naprawdę bardzo dużo ludzi. Jezus jest dotykany przez wielu z nich. Lecz nagle się zatrzymuje, odwraca w stronę uczniów i pyta: kto się mnie dotknął? No, na to uczniowie: Panie, no sorry, ale w takim ścisku, w takim tłumie wszyscy cię dotykają, wszyscy się pchają na ciebie. No ale Jezus swoje. Ktoś się mnie dotknął, bo poczułem, że moc wyszła ode mnie. Wówczas kobieta, cierpiąca na krwotok, przyznała się, że to ona w duchu powiedziała sobie, że jeśli dotknie się choćby płaszcza, to zostanie uzdrowiona. Na co Jezus jej odpowiada: córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Dokładnie tak samo jest z czytaniem Ewangelii. To jest tylko wydrukowany tekst. Możecie kupić 500 egzemplarzy Ewangelii w jakiejkolwiek księgarni i rozdać na ulicy każdemu, wszystkim przechodniom, w tłumie ludzi. Każdy może jej się dotknąć. Każdy może ją przeczytać. Tłum może się pchać, ściskać ze wszystkich stron. Ale tylko jedna osoba została uzdrowiona mocą Ewangelii. Choć Jezus mówi, i to bardzo wyraźnie, że mocą swojej wiary. Tak właśnie jest z Ewangelią. Cały tłum może ją czytać, ale nie wiadomo, kogo uzdrowi. Okej, rozmarzyłem się zbytnio, a czas wracać do konkretów takich obiecanych wam na początku. Dochodzimy już prawie do sedna. Skoro, aby rozpocząć przygodę z Biblią, mamy zacząć od czytania Ewangelii, to czerpiąc z tego, co już wiemy, powinniśmy chcieć ją czytać. Okej, no a żeby chcieć ją czytać, musimy ją najpierw poznać, coś o niej wiedzieć. W jakim języku została napisana, dla kogo i przez kogo. Ewangelia. Jedna wiadomość, jedna nowina, dobra nowina. Napisana przez 4 osoby w okresie 40 lat, 2000 lat temu.
Pierwszym ewangelistą, który napisał swoje dzieło, był Marek. Był to około 60 rok naszej ery. Zgodnie z tradycją domyślamy się, że Marek spisał słowa świętego Piotra, że znali się, że się przyjaźnili, że bardzo możliwe, że Marek odwiedził Piotra w Rzymie, w więzieniu i wówczas spisywał słowa Piotra. Jest kilka wskazówek w Ewangelii Marka, które mogą nam to mówić. Marek sam też opisuje siebie, jest tym młodzieńcem, który w chwili zatrzymania Jezusa ucieka nagi z ogrodu. Ewangelia napisana w 16 rozdziałach była głównie adresowana dla wszystkich nowych chrześcijan, tych, którzy dołączali do grupy uczniów Jezusa. Po Marku swoją Ewangelię napisał Mateusz. Wiemy, że mniej więcej był to 60., może 80. rok naszej ery. Mateusz był apostołem Jezusa. Nie chcę robić tutaj jakiejś reklamy, ale jeżeli będziecie mieli kiedykolwiek okazję obejrzeć serial The Chosen, to zobaczycie, jak Mateusz został pokazany przez artystów, przez aktorów, przez reżysera tego serialu. Niesamowicie. I to bardzo odpowiada jego stylowi. My wiemy też, że Mateusz napisał swoją Ewangelię dla chrześcijan, którzy pochodzili z tradycji żydowskiej. Dla tych, którzy przeszli, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa. Następnie Łukasz, też bardzo możliwe, że w około roku 80, może 90. Wiemy, że Łukasz był przyjacielem świętego Pawła, wiemy, że był dobrze wykształcony, prawdopodobnie był lekarzem. Łukasz pisał swoją Ewangelię dla nowych chrześcijan nie pochodzących z tradycji żydowskiej, dla pogan, dla tych, którzy nie znali proroctw, dla tych, którzy nie znali Tory, nie znali Starego Testamentu, to co my nazywamy dzisiaj Starym Testamentem. Łukasz napisał swoją Ewangelię w 24 rozdziałach. I czwarta, Jan. Mniej więcej napisana w roku 90, może setnym, może 110. Wierzymy w to zgodnie z tradycją, że Jan to umiłowany apostoł Jezusa. Wierzymy w to, że Jan znał już trzy Ewangelie, czyli Marka, Mateusza i Łukasza. Trzy Ewangelie synoptyczne. Dlatego odważył się napisać tekst duchowy. Tekst, który mówi o osobistej relacji z Bogiem, który jest miłością w Jezusie Chrystusie. Napisał swoją Ewangelię w 21 rozdziałach.
Dlatego mamy jeden tekst, jedną wiadomość, jedną nowinę, dobrą nowinę, napisaną przez 4 autorów. I to jest jedyny klucz, jedyny kod do zrozumienia Biblii. No i co teraz? Wiemy, czym jest Biblia. Wiemy, dlaczego warto ją czytać. Wiemy, od czego zacząć czytanie. Znamy klucz do zrozumienia. Więc teraz potrzebujemy jakiegoś game planu, planu gry. Musimy zabrać się do roboty, używając bardzo konkretnych narzędzi i sposobów do delektowania się tym daniem. Dam wam teraz do ręki 5 konkretnych sposobów na to, jak rozpocząć przygodę z Biblią. Tyle, że to już w kolejnym podcaście. Do usłyszenia.